Rozważamy ostatnie staranie się o dziecko znowu. O nie, Pinki zdradza pierwsze oznaki starzenia się. Hej, hej, ja jestem Ponczekk i witam cię serdecznie na moim kanale. Dzisiaj wracamy z serią z wyzwania Barbie. W końcu mamy nowy domek. Możecie oglądać film z budowania całego tego domku. Jest on na moim kanale, dodałam go wczoraj. Będzie też podlinkowany w opisie. Ale co, nie zrobiliśmy wtedy house toura, więc teraz go zrobimy. Więc no, tak prezentuje się domek na zewnątrz, tak wygląda nasze podwórko. Jest, yy, no jest troszkę biedne, bo jak widzicie zostało nam niecałe dwa tysiące, a tutaj jest gościu z poczty, jeju, mam nadzieję, <laughs> że nie ma żadnych rachunków. E, no ale co, zacznijmy sobie od samego dołu. Wchodzimy i o, może najpierw zaświecę wszędzie światła. No i dobra, tutaj mamy przedpokój taki. Oczywiście ten domek, on, my go jeszcze będziemy dekorować. Jest w nim dużo jakichś tak brakujących rzeczy, to znaczy bardziej to są takie kosmetyczne y, rzeczy, ale no, no brakło nam trochę kasy, w większości jest zrobiony. Takie najważniejsze rzeczy są. Więc tak, tak wygląda nasz mały przedpokój, z którego po prawej, ojej, po prawej, po lewej, po lewej wychodzimy sobie do kuchni z taką wyspą kuchenną. Tutaj ma Taffy jedzenie, jest nasza gwiazda. Chyba nie jest podekscytowany nowym domkiem, a powinien być, bo ma dużo więcej miejsca. No, w każdym razie tutaj mamy jadalnię i tutaj widzę, że sobie Barbara je śniadanie. Bardzo dobrze, bo za pół godzinki już wychodzi do szkoły. E, no ale co, tutaj dalej mamy taki przedsionek, można powiedzieć. E, wiem, że z angielskiego to jest mudroom, nie wiem w sumie, czy to się tłumaczy na przedsionek. E, no ale tak, e, takie coś tutaj, oj. <laughs> Jest Markus w łazience. No i wyjście na ganek. No ale wróćmy z powrotem do naszego przedpokoju, z którego jeżeli pójdziemy na wprost, to tutaj mamy właśnie salon. No i on mi tutaj tak jest okej, ale coś, taki, taki pusty jest jeszcze. Ale co? Oj, nie wiem czemu tu są w ogóle takiego koloru te drzwi. Dajmy sobie w ogóle wszędzie takie. Takie czy jaśniejsze? Jaśniejsze może. W ogóle wszędzie są innego koloru drzwi, co nie? <laughs> Dobra, tutaj też sobie wszystkie pozmieniamy. Nie patrzcie na razie na to, co tutaj się dzieje. Do tego za chwilkę przejdziemy. Eee... O, tutaj są jeszcze jedne. Dobra, wracamy na dół. I tak, z salonu idziemy sobie tutaj i mamy takie biuro. Tutaj dałam tą sztalugę Barbie, jest komputer. Generalnie to będzie taki yy, Generalnie to będzie takie pomieszczenie do ćwiczenia różnych umiejętności simowych. No i ono jest najbardziej puste, najmniej miłości dostało, ale, ale to się nadrobi. Tutaj Barbie już zaczęła malować jakiś obraz, żeby, żeby zarobić trochę. No i idziemy na górę, gdzie korytarz jest totalnie pusty. Stwierdziłam, że nie ma sensu wydawać cokolwiek na niego, no bo, no bo to jest tylko korytarz. Mamy tutaj na górze dwie łazienki i tak, zacznijmy sobie może od pokoju Barbie, która sobie jeszcze tutaj śpiulka. Tak się prezentuje. Tutaj Taffy w końcu dostał legowisko. <laughs> Najwyższa pora. Głównie użyłam do meblowania tego mm, współczesny luksus kolekcji, e, ale patrzcie, w ogóle z tego nowego dodatku e, zakochaj się, jak genialnie tutaj się w ogóle wpasowała e, ta tapeta i jak się super łączy z tym dywanem z licealnych lat. No tak, tutaj mamy pokój dla naszego przyszłego dziecka, ale też go jeszcze nie dekorowałam, no bo nie ma sensu, nie wiemy kiedy, kiedy ono nadejdzie. E, następnie tutaj mamy pokój dla Skipper. Dostała większy pokój, więc mam nadzieję, że jest zadowolona. Ma mnóstwo zabawek. E, no ale co? Tutaj mamy pokój. Ojejku, widzicie? A ja Skipper nie dałam tej, tej lampki chyba. No, nie ma lampki. To jej damy tutaj, bo nie chcę się użerać z tym, yy, z tym potworem z podłóżka. No ale wracając, tutaj jest pokój Barbary, dałam jej tutaj chomisia, ma biureczko, ma balkon, ma mniejszy pokój, ale nie wiem, jakoś tak czuję, że jest taki bardziej cozy i w ogóle, no mi się dużo bardziej podoba niż ten jej wcześniejszy. Więc tak, tak przedstawia się jeszcze raz nasz domek, ale co, przejdźmy już do y, rozgrywki. Wszyscy się szykują do pracy, do szkoły, oprócz Barbie. Barbie <laughs> jeszcze śpi. E, czy ty nam dasz rachunki? Proszę, nie dawaj nam rachunków. Dzisiaj skupimy się, żeby zająć się tymi, tymi zadaniami. Mam nadzieję, że uda nam się je wszystkie odhaczyć. Myślę, że chyba nie będzie z tym problemu. Ostatni, w ostatnim odcinku nam to fajnie wyszło, więc oby w tym y, również nam to dosyć sprawnie poszło. siódma pięćdziesiąt siedem. Dobra, to wy już sobie będziecie wychodzić. Może y, Markus z Tafim pójdziesz zaraz na spacer albo coś, albo ty, Barbie. Y, Skipper, zostaw to i idź do pracy, y, do szkoły. Barbie, ty sobie idziesz, ale może nie bierz sobie tego na śniadanie. Tylko co my tutaj mamy? Otwórz. To można dać tutaj. No to weź sobie tą sałatkę. Zjedz sobie. Czy ty, Markusie, masz zaraz pracę? Masz za dwie godziny. Dobrze by było w takim razie, gdybyś wykorzystał ten czas i poćwiczył programowanie.
Oj, nie chcę, żebyś pisał jakieś wtyczki, tylko chcę, żebyś ćwiczył programowanie. Uuu, tutaj romans im coś opada. No, w końcu, jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to przegapiliście co nieco. Ja tylko tutaj to zostawię, pokażę, ale nic więcej mówić nie będę. <laughs> e, dobra, dzisiaj też możemy się w ogóle umówić gdzieś z Bellą. E, zobaczymy, jak nam wyjdzie... E, czekajcie, ja może zresetuję go, to da nam pocztę. E, zobaczymy, jak wyjdą nam robienie tych wszystkich rzeczy. E, ej, Barbie, to weź sobie kontynuuj ten obraz realistyczny. O, no jest. Ale chyba nie ma rachunków. Całe szczęście. Dobra, to wyjdź sobie na zewnątrz i, i sprawdź, co to tam przyszło. Pewnie ten biuletyn właśnie. Zgadza się. To czytaj go, odhaczy nam się to. Yy, przyrządź posiłek. Dobra, no to możemy pogotować tak samo dzisiaj. Ale tutaj jest, żebyśmy jeszcze połowili ryby, więc yy, w zasadzie Barbie mogłabyś tutaj sobie podejść i, i byśmy się tym zajęli. Ej, no co ty robisz? Skipper, ty łobuziaro, jest dziesiąta. Czemu ty nie idziesz do szkoły? Ajajaj. Dobra, co my tutaj mamy? W tym tygodniu dalej pracujemy nad umiejętnością ogrodnictwa. Zacznij także zbierać punkty satysfakcji. Przydadzą ci się później. Ambrozja wymaga kreatywnego podejścia do roślin, więc w tym tygodniu zdobądź też sadzonkę lilii i lwiej paszczy. Zajrzyj do parku Kwiat Magnolii w Wierzbowej Zatoczce, by znaleźć to dziko ros- te dziko rosnące rośliny. Okej, myślę, że definitywnie to możemy zrobić, ale jak to przeczytałam, to sobie też uświadomiłam, że my przecież tutaj mamy te wszystkie rzeczy. Uuu, okej. Okay. Mamy te nasze roślinki i mozzarelkę. Dajmy ją gdzieś naprzód, tak samo znowu. Czekajcie, wpiszę kod. Dobra. I nasza mozzarelka będzie tutaj. Eee, aha, i tutaj mamy jeszcze następną pocztówkę od chomika. I mamy ten certyfikat małżeństwa. Nie wiem, gdzie go dać. Tutaj? Może być tutaj. Dobra. Uuu, zlot zapaleńców. Ale, ale jesteśmy zajęci, wybierzemy się za, yy, na niego może następnym razem.
Dobra, Barbie, zajmij się łowieniem ryb. Ty, Markus, lepiej uderzaj już do pracy. Dobra, udało nam się, złowiliśmy trzy ryby. Barbie się to bardzo nie podoba. Z jakiegoś powodu stwierdziła, że jej się, że ona nie chce łowić ryb. Brzydzi to ją teraz. E, no ale co, zamówmy sobie może te nasiona, tak jak oni chcą. E, kup nasiona i to jest e, owoców. Dobra, jedno. I w ogóle to, żeby nie było problemu, że to nie jest w sezonie, to y, zrobimy sobie taką sztuczną szklarnię. A dlaczego sztuczną? To dlatego, że to po prostu, y, to po prostu będzie daszek lewitujący. Y, aha, ale jeszcze dajmy tutaj y, buduj sufit. Tak. Y, przekopiujmy sobie też te kolumny jakieś, żeby to też aż tak dziwnie nie wyglądało. E, dobra, i teraz te roślinki tutaj powinny się zaliczać, jakby były, e, jakby były w szklarni i powinny rosnąć bez problemu. Pokażę się to tutaj. Ale i tak, dobrze by było to podchwa... O matko, Barbie, ty się czujesz tragicznie znowu. Ja nie wiem, co ona dzisiaj wstała chyba lewą nogą z łóżka, bo, bo jest bardzo nie w humorze. Yy, ale ona w ogóle chce zasiać jabłko i wiśnie. Pewnie to będzie tutaj w tej paczce nasion. Tak. To zasiejemy sobie tutaj jabłko i tutaj tą wiśnię. Dobra. Zasiej. O! Czy Barbara powinna zaprosić koleżankę o imieniu Sharon? No pewnie. Jest tutaj? Ojeju, ten listonosz dalej tutaj jest. <laughs> Cassandra tutaj przyszła. Okej. Okay. Skipper skończyła. Dobra. To Skipper, ty w takim razie jak się czujesz? W miarę okej. To yy, nie, niesumiennie, jejku. To weź sobie pracuj nad projektem dalej, a ty, Barbara... Nie wiem, ja nie widzę tej twojej koleżanki tutaj nigdzie. Jest tutaj. Ej, a to jest chyba ta kleptomanka. <laughs> No dobra, no ale to sobie pogadajcie chwilę. O, następna nagroda. Kopanie dziur. Twój ogród nabiera ładnego kształtu. Twoja umiejętność wędkarstwa też jest całkiem w porządku. Kontynuuj pielęgnowanie roślin i łowienie ryb. O, to Barbie jest na pewno zadowolona, że ma kontynuować łowić ryby. E, z tym nic nie trzeba robić. E, Okej, to ja myślę, że w takim razie A czy nam tutaj zadziała, jak przeczytamy jeszcze raz? Nie. To ja nie czaję, dlaczego my to mamy aż tyle razy. No cóż, yy, możemy na pewno teraz przyrządzić jakiś ten posiłek. O, może wrzućmy najpierw zepsute jedzenie, a potem ugotuj Barbie coś może takiego bardziej obiadowego. Uuu, może wiejska zapiekanka. Dobra, Barbara, ale wracaj już sobie do domu i poćwicz sobie tak samo grę na skrzypcach, <laughs> bo masz tutaj grać łącznie przez pięć godzin, a ty już niedługo, no masz cztery dni do zmiany grupy wiekowej, więc dobrze by było y, zabrać się porządnie za tą aspirację i ją w końcu skończyć. Weź sobie tak samo podejść tutaj, przyzwiemy mrocznego kosiarza, bo może nam się odhaczy to zaprzyjaźni się i wejdź w interakcję z mrocznym kosiarzem. I zostanie nam już, zostaną nam jeszcze tylko te dwie rzeczy. O, jest! Zastosuj wyzwanie strachy na lachy na swojej parceli. Właśnie, w ogóle możemy zobaczyć, co, y, jakie tutaj mamy te nagrody. Odbierzmy sobie te spodnie. Ogrodnictwo tom drugi. Gwieździsty kościczek lodówkowy. Higiena instant. Tradycyjne gotyckie... Aha, to są te. A, dobra, my mieliśmy już to wyzwanie. Spoko, no to możemy je sobie ustawić, ale na czym to polega w ogóle? Mm, o, tutaj są wyzwania. Strachy na lachę. W powietrzu wisi tu coś, co napełnia mroczną ekscytacją i przyciąga innych simów, którzy mają chęć na potwornie dobrą zabawę. Okej. Ojejku, zaczęło już padać. To wracaj z powrotem yy, do domu, Barbie. Odeślemy Grim Reapera. Aha, nie da się go. No trudno. Wracaj do domu i zajmij się malowaniem tego dalej. Ty, Barbara, sobie masz dwie godziny. Ojejku, czemu ty taka zła jesteś? Chyba jej się nie podoba to, jak <laughs> gramy na skrzypcach. <laughs> Ojejku, a i Tafiemu się podoba. Oj, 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 Markus, a jak ty się fatalnie czujesz. Czekaj, to trzeba... O nie, Pinki zdradza pierwsze oznaki starzenia się. Ojeju, ej, to możemy się w sumie też wybrać do tej kliniki weterynaryjnej jakiejś i dać mu przysmak. Żeby, żeby nie zdechł zaraz. Dobra, mamy już następny dzień. Wszyscy już powoli wstają i się ogarniają do pracy, do szkoły. Barbie <laughs> tradycyjnie śpi. Taffy też sobie śpiulka. E, co ty tu masz? Oceń wystrój. Chcesz oceniać wystrój swojej sypialni teraz. Wejrze, idź na dół. <laughs> Wejdź, idź na dół i zjedz sobie śniadanie lepiej.
O nie, Barbara, wstawaj, trzeba umyć yy, chomisiowi klatkę. I weź się z nim pobaw może i daj mu przysmak. Dobra, Barbie, ty już w zasadzie też możesz wstać, więc umyj się, skorzystaj. Yy, I jak wszyscy już pójdą, może przyjdzie akurat poczta, to odhaczymy ten yy, biuletyn Stowarzyszenia Ambrozji i później pójdziemy do tego parku, pobrać te sadzonki jakieś i tak dalej, albo pomalujemy. O, Barbie ukończyła malowanie arcydzieła, a jutro jest Harvest, a jutro jest Harvest Fest. Super w ogóle, ale to już będzie pewnie na następny odcinek. E, Markus też już powo- Markus też już będzie wychodził do, do pracy, więc zjemy sobie i pójdziemy zebrać y, tą sadzonkę w parku. Uuu, Bella do nas dzwoni. Rozważamy ostatnie staranie się o dziecko znowu? Nie! Jeju, Bella, o, ona mi wysyła bardzo y, konfliktujące sygnały. Ej, w ogóle my potrzebujemy piąty poziom ogrodnictwa, żeby... A mamy dopiero trzeci, żeby pobrać tą sadzonkę. Ha, to i tak nie pójdziemy. No nic. To co, Barbie, w takim razie? Przysiądź sobie, poczytaj i, i ci podbijemy to trochę. Aha, to fajnie, że, że zniknęła roślinka. Super, po prostu, świetnie. Co ty tu masz? Ból głowy. Jeju, trzeba ci też lekarstwo dać. Dobra, dziewczyny wróciły ze szkoły. E, czy wy tutaj coś e, macie? Dobra, to ogarnij się tutaj, Barbara. E, a ty, Skipper? Ojejku, a to jest bardzo źle. To weź sobie może e, pograj w imprezowy szał, to ci troszkę podskoczy ta zabawa. W ogóle to dałam tutaj na telefonie, bo przeczytałam, że można przyspieszyć e, dostanie tej przesyłki, więc... E, a, to już zniknęło, ale tu było, że przyspieszy dostawę. Wie, o, akurat tutaj pewnie e, listonosz da nam do tego, e, do skrzynki e, ten biuletyn. I poczytałam Bar- Barbie i wbiłam jej czwarty poziom ogrodnictwa. Akurat się udało. Dobrze by było wbić piąty, żeby no, no zebrać tą sadzonkę. E... Aha, no tak, teraz musimy czekać, aż ona wreszcie, wreszcie da to do środka. Możesz już czytać drugi poziom? Tak, możesz lubić grać w gry wideo. Czy cię to będzie frustrować?
Chyba cię to nie frustruje. E, pobaw się z Tafim, Barbara. Gdzie on jest? Tutaj. Chodź tutaj. Baw się, pocałuj, wyszczotkuj, poznaj. Dobra, Barbie, dobra, Barbara, a jak ci tutaj idzie z tą aspiracją? O, tu już masz to ogarnięte. To weź się zabierz za rysowanie y, tych malunków. Czy y, już masz jeden rodzaj? No to jeszcze cztery rysunki dobrze by było ogarnąć. E, ty, moja droga, jak już sobie pograłaś i podniosłaś, podniosłaś zabawę, to sobie skorzystaj i weź sobie resztki. A ty, Barbie, co ty tutaj robisz? Musimy wbić piąty level, musimy wbić piąty level ogrodnictwa, więc zasuwaj tu na dół i czytaj tą książkę koniecznie. Czy ona dała nam w końcu... Jeju, ona nic nam nie dała do tej po-, do skrzynki. Ja nie wiem, co z nią jest. Zbagowani są. Zresztą nie ma w tym nic dziwnego, że listonosze, że cokolwiek jest zbagowane w The Sims cztery. Ty sobie namalowałaś, to sprzątnij to i rysuj następny. Dobra, udało nam się. Mamy piąty poziom, to chociaż tyle. Ech, lepsze to niż nic. To podejdź tutaj szybko, Barbie, i załatwimy to. Pobierz sadzonkę, jak już jesteś... Oj, jak już jesteś na dole. O, i został nam tylko ten biuletyn, który nie wiadomo, czy się w ogóle wydarzy, bo... Co tu się dzieje? Bo, bo widzicie, co, co, co... Jakaś upośledzona jest ta baba. Nie wiem, czy to jest coś nie tak z tą skrzynką. Nie wiem, o co chodzi. Może ją dam tutaj i sprawdzę, czy ona tutaj podejdzie i to tam wrzuci. Czy będzie dalej tutaj stać. O, poszła tu. Aha. Ej, poszła sobie i nie dała nam nic do tej skrzynki. Jeju, ej, ja wydałam stówkę, żeby, yy, żeby ona nam to szybciej dostarczyła. Jest Harvest Fest. I mi się to bardzo nie podoba, co tutaj się dzieje. Bo dalej nie mamy tego biuletynu. Biuletynu. A, a liczyłam, że ten Harvest Fest już zrobimy sobie w następnym odcinku. No dobra, no to pogramy do momentu, w którym może przyjdzie w końcu. Nie wiem, czy jest sens znowu, znowu próbować przyspieszyć tą dostawę przesyłki. Możemy to dać. Widzicie, ta tu dalej stoi i macha do tej skrzynki.
No my nie dostaniemy tego biuletynu dzisiaj. <gasps> Barbara spełniła aspiracje! Gratulacje! Ojej! <laughs> Jaki potwór! <laughs> Dobra, w końcu udało się, bo to jest też y, jedno z zadań na to pokolenie, że każde z naszych dzieci musi wypełnić swoją aspirację dziecięcą. Wiecie co, ja myślę, że to tutaj się nie stanie, więc to już może zostawimy sobie na następny raz. W przyszłym odcinku urządzimy jakąś kolację, może też odwiedzimy Bellę, zaprosimy do nas gości yy, i będziemy świętować Harvest Fest. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się spodobało, to nie zapomnijcie o łapce w górze i komentarzu i oczywiście o subskrypcji, żeby nie przegapić przyszłych odcinków. Cześć!